Dzień dobry Słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w niedzielnej rozgrywce w The Sims trzy Średniowiecze. Słuchajcie, kontynuujemy naszą historię wesołego doktora miłości, czyli yy, medyka krwiopuszcza Taro. I jeżeli pamiętacie z poprzedniego odcinka, to teraz nasz medyk krwiopuszcz powinien ocenić swój wygląd w zwierciadle. Tak, bo na tak zwanym offie go wyspałem, nakarmiłem i zrobiłem przy nim inne rzeczy, więc jest teraz zadowolonym, szczęśliwym simem. Dobra, to pościel sobie łóżeczko, bądź porządnym simem przy okazji, bo generalnie syf z <clears throat> gilem był w tym łóżku. No więc zróbmy porządek. I teraz tak, e, ponieważ mamy zwierciadło w zamku, to udamy się do zamku na prywatną konsultację do jej wysokości Gryzeldy Królowej. Mm, przejrzyj się, oceń swój wygląd. Dobra, ła- Dobra, szybko. A, bo on blisko mieszka.
Pelestron.
No,
Sara ben Quicketh.
no gdzie to jest?
Pelestron Ston.
Okej. Dobra. Wyglądam w porządku, ale wciąż nie czuję się dobrze. Może to samo minie. Muszę przyjąć mojego następnego pacjenta. Czyli musimy wrócić do naszej lokacji mieszkalnej. O, dostaliśmy jakieś zlecenie. Lecz farmakologicznie dwie osoby na stole operacyjnym o bogowie. I wytwórz i dostarcz słabą maść leczniczą. Dobra, to najpierw zrobimy rzeczy, które zadaniowe. Hmm. Kim pani jest? Bo pani wygląda... Wieszcz Otylia. Medyk, diagnozuj.
Doshen Funsil Yoki
A pani ma dobre zdrowie, to nie wiem, po co pani tu przyszła.
Donzel Ithagriff new.
Więc tak se po prostu chyba przyszła. A to kto to? Wieśniak Patrycjusz. Patrycjusz?
Frelch Enzik Jeffrim.
Patrycjusz.
Mm.
Dobra. Mm, medyk, diagnozuj.
Wafe.
Ma schorzenie. Świetnie, to ciebie będziemy leczyć, mój drogi panie Hiacyncie Kołodzieju. Lecz chorobę Sima. Skoro ma schorzenie, to my jako medyk powinniśmy go... Okej, kogo innego, ale niech będzie warzebnik. A... Matko.
Przeraża mnie to jego zacieranie rąk przed leczeniem człowieka, ale no trudno. Dre... Lecz farmakologicznie. Patencjusz został... Pacjent... Patencjusz. Pacjent został całkowicie wyleczony. No to jednego sima mamy z głowy. Po drodze możemy wyrobić obiekt słaba maść lecznicza. Mamy składniki. Dobra. I musimy to dostarczyć. O, jest już na miejscu.
Waso Sarah.
Fantastycznie. Daj słabą maść leczniczą.
Shibar. Shepina Meshrub.
Co?
Bella.
Pusta skrzynka. Dlaczego?
Skenda.
No, trudno. Trudno. Czasami się zdarza. Mówię, to był taki głupi bug w tej grze, że czasem... A jednak Hiacynt jest chory.
Hey, Vlin.
No, że to był taki głupi bug, że czasami po prostu rzeczy, które się wykonywało, były traktowane jako, jako niedobre rzeczy, pustą skrzynkę i tak dalej, no ale to było chyba częściowo losowe.
Nico, Vico.
No, medycyna dwudziestego, dwunastego wieku. Pięknie, pięknie. No ale wyleczony pacjent. Wszyscy są szczęśliwi, ja tylko nie jestem.
Garu. Senipin Lundrim.
Pacjent Wida. Czego ci dolega, Wido? W czym problem? Aczkolwiek obawiam się, że wiem, w czym problem i... I...
Kothin Wadi.
I właśnie. Dobrze.
Ginef Shino.
Tilfreg Menuthin.
Mhm.
Claydon Nothin.
Mhm. Każdy, kto mnie całował, nie chce pocałować mnie ponownie. Czy możesz pomóc? Jeśli musimy się pocałować, to w porządku. Poleciła ci Grzymisława. Cóż, skoro to dla nauki, w porządku, pocałujmy się.
Gracian.
O, panie, dla nauki?
Darun Grosel.
Nie takie się poświęcenia dla nauki robiło. No dobrze, no to jak trzeba. Pocałuj badawczo. Pocałuj badawczo. Dobrze, no bo to musimy, robimy to dla dobra nauki i medycyny. <clears throat> Matko. Eee. Jak całowanie się z lamą. Muszę stwierdzić, na czym polega faktyczny problem. Dobrze, że to jest w myślach, a nie na głos. Jeśli chodzi o moją opinię zawodową, bo to było zawodowe całowanie się. On jest medykiem, a nie osobą, która całuje się zawodowo, tak to nazwijmy. Eee, jeśli chodzi o moją opinię zawodową, Wida ma tylko jeden problem związany z całowaniem. Okropna technika całowania lub śmierdzący oddech. Hmm. Hem. Hem. Hmm. Hmm.
Hmm. E, dobra, rzućmy monetą. Hmm, okropna technika całowania. E, całowanie tej osoby jest jak całowanie torby pełnej ostryg i zębów. Muszę się wysilić na szczerość i powiedzieć jej to. O mój Boże. Boże Irsotepia, Irsotepiański. Pacjent wida. Hmm. No dobra, powiem ci tak. Okropnie całujesz. Tak, po prostu. Medycznie, prosto z mostu, proste zdania, bez owijania w bawełnę. Tak powinni działać lekarze. No idź, idź odłóż książkę.
Prodella?
No. Zawsze myślałam, że dobrze całuję, a zatem czy pomożesz mi poćwiczyć? Moje życie będzie niczym, dopóki się nie poprawię. Eee, co ja mam zrobić? Widać, ćwicz całowanie z tą osobą.
Garib Roland.
W imię nauki i medycyny muszę jej pomóc, pomóc poczuć się lepiej.
Abram. Binur Tim. Yovin Zabrel Elvonte.
Czyli co? Czyli co? Trzeba było powiedzieć, że jej, nie wiem, że potrzebuje miętówek albo tiktaków. O!
Tof
Koleżanko, zainwestuj w tiktaki, teraz to za późno.
Wokes.
No cóż, ćwiczymy technikę całowania. Przy wszystkich. To jest, przypominam, to jest medyczne.
Mm-hmm.
Grafika z dwa tysiące ósmego. Nie rób tego z zębami, spróbujmy raz jeszcze. Ile razy on to będzie robił? Ja wiem, że to są ćwiczenia, ale bez przesady. Elfie. Elfie, proszę cię.
Mm.
Dobra, teraz twój język zachowuje się jak bestia z otchłani. Zrelaksuj się i spróbuj ponownie. Mas. Przypominam, że jest to kanał friendly. Ech.
Nesuvi.
Ech. Ćwicz technikę, co, co to było? Co to za prosiak świnia?
Mm.
Anuluj? No. O wiele lepiej. Robisz to już niemal z właściwą finezją. Jeszcze raz.
Lasim Aviorame.
No. Chłopie, ty to robisz z medycznego punktu widzenia, czy są jakieś inne powody, dla którego to robisz?
Avio Lupen.
No dobra, ćwicz technikę całowania.
Wegu.
Każą, to robię.
Rene, Yalvo, Weymouth, Armanosh, Prinek.
Ne... Przewybornie. To niczym tęcza całująca pierzastą chmurkę. Och, bardzo ci dziękuję, Taro. Znowu chce mi się żyć.
Hendrel!
Gratulacje, osiągnęliśmy piąty poziom. Super. Dobra, teraz idźmy coś zjeść. Chyba jesteśmy głodni. Jesteśmy głodnym medykiem. Wiecie, całowanie może męczyć.
Masakra. No niby quest się nazywa Wesoły Doktor Miłości, ale nie sądziłem, że aż tak wesoły i aż tak miłości. Jedz to, marudo. Dobra, użyj. Skoro jest to, skorzystaj, da ci to pozytywny nastrójnik. O, i zdobyliśmy przyjaciela przy okazji, obcałowując się z pacjentką. To chyba jest jakieś pogwałcenie etyki zawodowej, czy coś takiego. Nie wiem. Nie wiem, będę się musiał zapytać mojego stryja, bo on jest lekarzem, więc będę się go mógł zapytać. Co tam pozbieraliśmy? Orloes, białe kwiecie. Dobra. Okej. No to teraz co mamy? Ifigenia, obejrzyj tej osoby. Wygląda na to, że Ifigenia jest z powrotem. Muszę sprawdzić, jak daje sobie radę ze zerwaniem.
Same, Bajin. Kaish.
Przeczuwam problemy. O, o, o. O tak, tak. Świetnie, pobijcie się. Przynajmniej jesteście w lecznicy. To będę mógł wam od razu pomóc.
Quonetasar.
Matko. Ale to jest po prostu biznes, nie?
Ah. Oh.
Chirurg teraz ustala, że jest w dobrym zdrowiu.
Batu?
What
Oh.
Ten też jest w dobrym zdrowiu, bo go dopiero co leczyłem. Ma infekcję. Medyk. Podaj lekarstwo. Słaba lecz...
Ah.
lecznicza. Dobra. Okej. Jak idzie zrywanie?
Fodi Larithine.
Oh.
Zoleb your
Jest w porządku. Przebolałam go, ale zakochałem się w kimś innym, kimś mądrym, uroczym i troskliwym. Ale jak mam to powiedzieć tej osobie? Oj, oj, niedobrze. Eee, Ifigenia chce powiedzieć swojej nowej sympatii, że jej się podoba. Co mam doradzić? O, matko. Ho, ho, ho. Hmm. Ifigenia musi działać otwarcie. W takich sytuacjach to lepiej być otwartym. Doradzę, by Ifigenia po prostu powiedziała swojej sympatii, że ją lubi. A tym kim jesteś? Kim jesteś, mroczna kobieto? Pacjent... Jak? Biecława. Biecława. Matko Boska, jakie imię. No dobra. Musisz postępować wobec swojej sympatii otwarcie. Nie bój się, po prostu jej, jemu powiedz, co ci leży na wątrobie.
Fina. Hmm. Epsis. Venek.
Eee, mam mu po prostu powiedzieć? Dobrze, mogę spróbować? Kocham cię. Nie sądzę, by to podziałało. Muszę zamiast tego zadziałać kreatywnie. Uściskasz mnie na szczęście?
Eee, jak mogę odmówić tak miłej osobie odrobiny czułości?
Oh.
Poza tym świat potrzebuje więcej uścisków. Ifigenia, pożegnaj tą osobę. Czekaj. O nie, o nie, ja chyba... Nie. Nie. Dobra, pożegnajmy się i...
Yeza.
Jesteś super, Taro. Idę wymyślić coś kreatywnego. Kurde! Jeju, znowu czuję się chory. Dlaczego to się dzieje? Wszystko ze mną w porządku. Facet, ja mam wrażenie, że ty się żeś po prostu wziął i był i zakochał. Sorry. Idź to prześpij. To działa, nie? Po prostu prześpij się z problemem. To akurat w tym przypadku może nie jest najrozsądniejszy pomysł, ale tak, prześpij się z problemem. A my wracamy za chwilę, jak już się obudzisz. No dobrze, Taro się obudził i teraz będzie sobie przygotowywał jedzonko. Oczywiście dostaliśmy nocnego, nocno, nocnego evencika, w, dzięki któremu dostaliśmy posuchę, więc cóż, jakby to powiedzieć. Szkoda, że nie wydarzyło się to wcześniej, zanim <clears throat> medycznie całował się z pacjentką. Anyway. I poza tym ma jakieś nieznane schorzenie, bo dziwnie się czuje. Fantastycznie. Dobra, w czym problem moja kolejna pacjentko?
Ah.
A, to jest ta sama pacjentka. Pomocy. Przymierzałam na rynku śliczne,
Tens.
śliczny pas cnoty i ten się zaciął. Brakuje klucza do niego, a ja biorę ślub już za kilka dni.
Jibet.
Podobno możesz pomóc w podobnych problemach, proszę.
Tona.
Ach!
Nkor.
Oj, oj. To znaczy, jakby to powiedzieć, no kluczyk do twojego pasa cnoty ma twój przyszły mąż. To chyba tak zawsze działało, nie? Nie? Nie. Kanał friendly. A niech to, jak mam zdjąć ten pas cnoty, pacjent Wiecława musi się go pozbyć. Ściągnij to oczywiście. Mogę to z-, mo-, mogę zrobić działający klucz. Spróbujemy zrobić działający klucz.
Un.
Eee, nie chcę jej zranić, więc muszę zrobić działający klucz.
Chelig.
Najpierw zbiorę trochę kawałków metalu w wiejskim kramie.
Tegi Parosh. Tona. Tens.
Eee, weź kawałki met-, weź kawałki metalu w wiosce. Znaczy mamy kowala, więc teoretycznie... Mm, rynek miejski. E, więc praktycznie moglibyśmy spróbować kupić to od niego. Przeglądaj. Co mamy zrobić? Udziel pierwszej pomocy dwóm simom. To mogę zrobić na losowych simach gdziekolwiek bądź. E, kupuj w kramie. Są kawałki metalu? Masz kawałki metalu? Laska wszechwidzącego, fosfor, azuryt, gęśle. Nie masz. Znaczy urocze, że kowal robi gęśle. Nie? No.
Dobra, zmierzmy roślinki.
Larsi Van Qualga.
Taro nic nie zbiera. No bo ma kiepski nastrój. Zbierz. Udało się. Dobra. Y, tu tańczą. Wędrowny Bart łazi i bardzi.
Waben Nubin.
Yy, udziel pierwszej pomocy.
Oh.
Tak. Tobie też udzielimy
Ah.
udziel pierwszej pomocy. Dobra, zaliczone, czyli będziemy mieli teraz lepsze nastrójniki. Super. Wybierz, zbierz kawałki metalu. No jednak to trzeba było pójść do kramu wiejskiego od razu. Dobrze. Ale dobra, jak będziemy wracać, to... Z pewnością ostatnio przyjmują mnóstwo pacjentów, którzy proszą o pomoc w problemach z miłością. Zastanawiam się, czy to wszystko mnie nie przerasta. I proszę, zbiorę kawałki metalu od mojego kumpla Blaszki. Ten złom nada się znakomicie. No, facet, może się zaraziłeś miłością. Miłość to jest chyba choroba przenoszona drogą. Friendly drogą. Bardzo friendly czasami drogą. Następnie muszę zebrać trochę mrówek kwasowych z głębi jaskini, abym mógł użyć ich kwasu do uformowania klucza. Odkryj kwiota. Zbierz. Dobra. Gdzie jest jaskinia? Gdzieś tu była niedaleko jaskinia. Tu jest połacie sądu. Czy ten Bart musi być wszędzie tam, gdzie kamera? Naprawdę? Masz takie parcie na szkło, gościu? Gdzie się nie ruszę, tam jesteś. Gra, graliśmy kupcem, byłeś tam. Muszę przynieść latarnię. Ciężko tu cokolwiek zobaczyć. Myślę, że znalazłem trochę mrówek, albo fuj, to są tylko spleśniałe goblińskie jaja. O matko. Hej, mam trochę mrówek kwasowych. Słyszę, jak szurają. No. Udało się? Teraz muszę tylko zrobić klucz do pasa cnoty. No to po prostu, no. Klucz do pasa cnoty. No w czym problem? No. Klucz do pasa, klucz do pasa cnoty. E, chciałem się jeszcze wybrać. Złowimy ryby w rzece. Nigdy nie łowiłem ryb w rzece, bo nawet nie wiedziałem, że ryby są w rzece. Poważnie. Nie wiedziałem, że można zbierać ryby w rzece. Dziękuję osobie, która powiedziała, że są ryby w rzece. Bo nie wiedziałem, że są ryby w rzece. A, miałem pijawki jeszcze. I zbiera tylko pstrąg. Czyli pstrąg jest byle jaką rzeczną rybą. Fajnie.
E, ale ja potrzebuję się teraz dostać do szuwarków. Zbieraj. Zbieraj i zbieraj. I złów, i złów, i złów. Jak tu już jesteśmy, to będziemy zbierać. Znaczy powiem tak, prawda jest taka, że jak się gra i mówi jednocześnie, to czasami po prostu pewne rzeczy umykają. Jak na przykład miejsca do łowienia w rzece. To i tak jest. I to myślę, że ciotka może to potwierdzić, że po prostu czasami jak się gada i gra, to nie widzi się połowy rzeczy, które są na ekranie, bo trzeba patrzeć na koment-, na, nie na komentarze, tylko na yy, komunikaty i tak dalej. Więc sorry, jeżeli niektórzy z was krzyczą w ekran, że przecież to jest po prawej stronie. Dobra. Pan jest głodny i zmęczony, więc pan idzie do, na jedzonko i tym razem zjemy sobie zdrowotne jedzonko w postaci zupki z pstrąga, a później pójdziemy spać. Dobrze, pan już jest najedzony i wyspany, więc możemy przejść do wytwarzania klucza do pasa cnoty. Jakbyście nie wiedzieli, klucze do pasa cnoty wykonuje się dokładnie tak samo jak jakąkolwiek inną miksturę leczniczą przy pomocy moździerza. Zdecydowanie tak. Wybuchnie ci w twarz? Nie, udało się. Voila! Klucz do pasa cnoty, idealnie pasujący do dziurki. Nie powiedziałem tego głośno. Musiałem to przeczytać, to było na komentarzu. Na komunikacie. Nieważne, friendly! Kanał friendly!
Cobrel.
Tanisco Pescha.
Ciotka mi właśnie spadła pod stół.
Yenek, Rakantum, Bravin
Dzięki.
Neva ha.
Zensibu.
Masz ten klucz i znikaj, kobieto. Taro wręcza klucz Simce Biecława. Ta wsunęła klucz do zamka i obróciła go. Zamek się otworzył. Matko. Może już setopiański głośno szumiący zielony Boże. I ta radosna muzyka w tle. I ten obrazek światła z nieba. O mamo. Och, udało ci się to ze mnie zdjąć. Dziękuję ci, dziękuję. Bardzo proszę, możesz to zatrzymać. Teraz muszę wziąć ślub. Ciekawe, co dostałem.
Hemerel, Brenif, Eric, Sal.
Chyba nie chcę wiedzieć. Zdiagnozuj pacjentów.
Ah! <laughs> Rashid.
Medyk, diagnozuj. Aha, diagnoza nieudana, bo potrzebuję większego skupienia.
Yagobin Ficonza.
A ty?
Mm-hmm.
Diagnozuj.
Mel.
Dobre zdrowie, cudnie. I co mam jeszcze zrobić? Analizuj symptomy przez dwie godziny. Dobra, przez dwie godziny. Masakra, ale wiedziałem, że ten quest Wesoły Doktor Miłości będzie bardzo wesoły i bardzo miłości. I bardzo niefriendly.
Kine Hemsik Janet.
Bardzo.
Erin?
Dobra, zaliczone, zaliczone. O, kolejna pacjentka. Jej, pa pacjent Wyszesława.
Kosum glorum nej.
Dobrze, pani Wyszesławo, na czym polega pani problem?
Perin impar.
Mm.
Lagrim Nide.
Słyszałem, że jesteś najlepszy. Mój mąż nie przestaje oglądać się za innymi kobietami. Co powinnam zrobić? Oh Jesus! A, dobra. E, co może sprawić, by jej mąż przestał gapić się na inne kobiety? Zaproponuj seksowny strój, mam to, czego potrzebuję. Czekaj, stop! Czy ty dostałeś od tamtej poprzedniej... Co ty masz w ekwipunku? Pokaż mi ekwipunek. Czy ty dostałeś żelazne majtki? Tak. Jest napis. Do mojej miłości, czekaj na mnie, bo inaczej. O. Hmm. <laughs> No cóż, moja droga, daj mu żelazne majtki. Żelazne majtki są dobre. Eee. O mamo. Nie potrzebuję już tego pasa cnoty. Wyszesława zagroziła, że to założy, jeśli jej mąż nadal będzie się oglądać za innymi kobietami. Tak. No i dobrze. I to jest słuszna sprawa, tak. Pos- no i tyle. Bo Wyszesława jest taka całkiem, takie całkiem wyższe sława. No.
Wegnina.
Powiedzmy. E, jak ci się udało wpaść na tak genialne <laughs> pomysły? To doskonałe, dzięki. Pewnie jakiś wszechwidzący nad nim czuwa, no bo innego rozwiązania nie widzę. Ifigenia, znowu żeś przylazła? Czego chcesz? Jak się miewasz, co z twoim zauroczeniem?
Aha. Nie porozmawiasz ze mną, bo zablokowałem ci wejście. Dobra. No dawaj. Cześć, Taro. Moje zauroczenie pracuje nad tym. W każdym razie udało mi się znaleźć wiadomość w butelce na plaży. Cała była w serduszkach, więc zdaje się, że to coś do ciebie. Do zobaczenia. Znowu to okropne uczucie, jakby dolegała mi jakaś dziwna choroba. Sądzę, że teraz to zignoruję i obejrzę butelkę na plaży. Chyba ktoś się zakochał.
Vibarm.
Chyba ktoś się zakochał. Taro i Figienia <laughs> siedzą na drzewie. <laughs> Tak to było, tak? Jakoś tak. Co to jest? Szukaj butelki. Ach, i oto wiadomość właśnie tutaj, ale nie potrafię tego odczytać. To jakiś szyfr. Pogłowię się nad tym później. Teraz potrzebuję chyba dobrego odpoczynku, zanim przyjmę więcej pacjentów. Śpij do pewnego, do pełnego wypoczynku. No dobra. Myślę, że to jest... Nawet się dobrze składa, bo powinniśmy go nakarmić. Powinniśmy go na... wyspać, to jeszcze za wcześnie. Jest dopiero piętnasta. Więc myślę, że tak. Zbierzemy po drodze kwiatki. Zbierzemy po drodze kwiatki, bo mamy po... Ach, nie do końca po tej drodze. Facet. Wróć do domu. Zbierzemy po drodze kwiatki, czyli musimy się cofnąć, żeby zebrać kwiatki. I myślę, że tak, jak zbierzemy kwiatki, ugotujemy sobie jedzenie, to będzie godzina osiemnasta. Co prawda tylko emeryci kładzą się spać o osiemnastej, no ale trudno, widocznie Taro już jest w tym wieku, że się kładzie o osiemnastej spać. Hmm, co tu jest? O, zdiagnozujemy tych dwóch panów jeszcze, żeby dostać expa. Ale poza terenem? Naprawdę? Poza terenem. I jest w dobrym zdrowiu. No i właśnie, i to jest dobry medyk. Popatrzy na pacjenta, widzi, że pacjent jest w dobrym zdrowiu. I tyle. I do widzenia. Dobra. Jedziesz na górę, jesz zupę z łososia, albo tam z jakiegoś innego pstrąga, albo z węgorza. Węgorz to jest takie chyba dość pożywne jedzonko. Powiem wam, że nigdy nie jadłem węgorza. Nigdy. No dobra, czyli jest godzina dziewiętnasta, jeżeli ma się spać do pełnego wypoczynku, no to najwyższa pora pójść spać. A myślę, że to będzie koniec na dzisiaj. No. No to zrobiliśmy kawałek, kolejny kawałek questa, który okazał się bardziej niefriendly niż w najśmielszych snach przypuszczałem, że będzie niefriendly.
No, z mojej strony przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Pamiętajcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja oraz pamiętajcie, że trwa głosowanie na najlepszy domek w rozdaniu na pięćset subskrybentów. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam cudownego całego przyszłego tygodnia. Powodzenia ósmoklasistom na egzaminach. Trzymajcie się i pa pa.